Chwilę temu otrzymałem informację, pisze ktoś, mówi: proszę ojca, niech ojciec nagra coś o medytacji ignacjańskiej. Dzisiaj jest w końcu świętego Ignacego Loyoli. Niech ojciec coś nagra, żeby powiedzieć ludziom, żeby się nie bali, że medytacja nie jest straszna. A wiecie co? Ja chcę wam powiedzieć coś dokładnie odwrotnego. Medytacji się trzeba bać, bo ona jest nie tyle, że trudna, co bardzo niebezpieczna. A wiecie dlaczego? Bo w medytacji ignacjańskiej, czyli w medytacji w sposobie modlitwy, którą wymyślił święty Ignacy, której nas też uczy, to co jest na pierwszym miejscu, to jest coś takiego, takie doświadczenie, że Pan Bóg to jest ktoś, kto jest doświadczalny, to jest ktoś, kogo można naprawdę spotkać. To nie jest ktoś, kto jest gdzieś tam zawieszony w chmurze, to nie jest ktoś, kto jest przybity do tynków, gdzieś tam w kościele, tylko to jest ktoś, z kogo można naprawdę złapać za rękę i z którym można się skomunikować. Medytacja ignacjańska, w ogóle cała duchowość świętego Ignacego Loyoli pokazuje nam bardzo mocno, że Pan Bóg naprawdę jest blisko. I teraz w konkrecie, w jaki sposób to duchowość świętego Ignacego robi i dlaczego można się jej bać. Przede wszystkim medytacja i duchowość nas uczy tego, że Pan Bóg mówi, że Pan Bóg naprawdę mówi. Ale teraz, żebyśmy dobrze zrozumieli, o co chodzi przez słowo, że Pan Bóg mówi. To nie jest tak, że kiedy ja jestem na modlitwie, to do mojego ucha dobiega jakiś głos. Bo <laughs> jeżeli ja słyszę głosy, to może raczej zamiast być w kościele powinienem udać się do jakiegoś specjalisty. Ale co to znaczy, że Pan Bóg mówi? Wiecie, kiedyś, ja wiem, że to jest taka alegoria, takie porównanie, może nie za bardzo, może jak trochę niezgrabne, ale myślę, że może nam coś powiedzieć o tym, jak Pan Bóg mówi do człowieka. Kiedy my rozmawiamy, to co tak naprawdę się dzieje na poziomie fizyki? Na poziomie fizyki dobiega do nas fala dźwiękowa. Fala dźwiękowa, którą my interpretujemy jako pewne słowa. Słowa rozumiemy jako pewne nośniki sensu, jako gramatykę i zatem one nam coś mówią. My wtedy je jakoś rozumiemy i przyjmujemy komunikat, który mamy nadzieję, że druga osoba chciała do nas zaadresować. Ale kiedy Pan Bóg do nas mówi, to co, to dobiega do naszego ucha fala dźwiękowa? No chyba tak średnio. Co więc się dzieje tak naprawdę, kiedy mówimy, że Pan Bóg do nas mówi?
Uchem, czyli tym organem, który nam służy do tego, żeby zarejestrować głos Pana Boga, jest nasze serce. Co się dzieje w tym sercu? Nie rejestrujemy tam fali dźwiękowej, ale rejestrujemy nasze uczucia i emocje. I to, czego nas uczy święty Ignacy, to żeby zwracać uwagę na nasze uczucia i emocje, bo one są falą dźwiękową, przez którą nam Pan Bóg chce coś wyrazić. Dzięki temu, że ja rejestruję uczucia i emocje, ja mogę je interpretować jako konkretne słowa, a słowa jako pewne nośniki sensu, które Pan Bóg chce mi przekazać. I na przykład Ignacy mówi, na twoje serce może działać duch dobry i na twoje serce może działać duch zły. Po czym je rozpoznasz? I słuchajcie, opisuję je w ten sposób. Kiedy na nas działa duch dobry, to wtedy dzieje się tak. W duszy powstaje pewne wewnętrzne poruszenie, które sprawia, że człowiek zapala się do miłowania swego Stwórcy i Pana. Nie może już kochać żadnej rzeczy stworzonej na powierzchni ziemi, jak tylko swoim Stwórcy Panu. Podobnie, kiedy wylewa łzy, które ją skłaniają do miłości swego Pana z powodu żalu za swoje grzechy. Wreszcie rozumiem poprzez pociechę każdy wzrost wiary, nadziei i miłości, wewnętrzną radość, która wzywa i pociąga do rzeczy niebiańskich. Co to jest? To jest opis uczuć i emocji, wewnętrzna radość, nawet łzy, które człowiekowi spływają z oka, ale które są spowodowane tym, że człowiek ma w sobie żal za swoje grzechy, który współczuje męce Chrystusa i chce jak najbardziej przylgnąć do Niego. Kto doświadczył czegoś takiego jak płacz na modlitwie, ten wie, o co chodzi. Ale wewnętrzna radość, która nas zapala, która nas podnosi, która nas wzywa w górę. Kiedy je rejestruję, to jest i widzę, jakie są efekty tej radości, to mogę być pewnym, że działa właśnie na mnie duch dobry, działa na mnie Pan Bóg. A kiedy działa na nas zły duch, przeciwnik natury ludzkiej, Ignacy to opisuje w ten sposób. Kiedy w duszy powstaje pewne zamieszanie, poruszenie w kierunku rzeczy niskich i ziemskich, niepokój powodowany przez różne podniety, pokusy, co prowadzi do nieufności, pozbawionej nadziei miłości. Więc też dzięki temu, że widzę, że mój duch ciągnie w dół, nie chce mi się, jestem na modlitwie, ale mi się wydaje, że modlitwa jest takim rzucaniem grochem o ścianę, no to wtedy mogę być pewnym, że na moją duszę w tym momencie nie działa duch dobry, ale działa mój przeciwnik, czyli zły duch. Zobaczcie, i dzięki temu, że ja zarejestruję te konkretne rzeczy, czyli te fale dźwiękowe, które docierają do mojego serca, jestem w stanie potem dalej rozumieć, co one tak naprawdę mi wyrażają, co mam i co mam z nimi zrobić. Zobaczcie, to jest duchowość ignacjańska i dlatego ona jest taka niebezpieczna. Dlaczego? Bo okazuje się, że Pan Bóg nie jest ideologią. Pana Boga nie da się drugiemu człowiekowi wmówić, ale przede wszystkim Pana Boga można doświadczyć, a jeżeli się już go doświadczy, to potem jest to wydarzenie, które autentycznie jest w stanie zmienić moje życie. Dlatego jest to dosyć niebezpieczne.